Okej, więc możesz sobie wybrać taką zabawę, jaką chcesz. My w to wchodzimy.
Tak, jeśli tylko spędzimy razem z tobą czas, będzie super.
O, wy naprawdę macie wielkiego szmergla. Adios, fioły!
Ma rację. Wariujemy.
No pewnie, że tak. Tęsknimy za dziećmi w ich urodziny.
O! Cześć! Dzieci i jak tam impreza?
Minęła tak szybko, jakby nas ominęła. Nie jest za późno, żeby pobawić się z wami.
O!
No, myślę, że coś wymyślić się uda.
Ta, bo wiecie, jest późno, ale prawdopodobnie możemy zmienić plany.
Tak.
I bez obaw, bez czapeczek i podkładów dźwiękowych.
Ale my właśnie po to przyszliśmy do domu.
Ty poważnie?
Dzieciątka wróciły!
<laughs> Podkład dźwiękowy?
A bum, a pa, bum, bum, pa,
A bum, a pa, wszyscy klaszczą tak, bo od dziś Grzmotomocni mają swój nowy rap. Lepszy dzień od innych dni, bo wtedy ujrzał świat nasz Max, a synek mój.
I córka ma!
Zmienili w nas coś od tego dnia! A bum, a pa, a bum, bum, pa, pa. Obiad gotowy. Noro, zawołaj proszę Phoebe i Maxa.
Już! Phoebe, Max, obiad!
Nie o to chodzi.
Sorki! O, spaghetti i klopsiki.
Hej, Barb.
Tak, Hank, zrobiłam ci dużego klopsa.
<laughs> Widzisz? I za to właśnie cię kocham. I za urodę, i mądrość, i wszystkie te zalety.
O, zjeżdżaj mi z drogi, jestem starsza.
Po dwadzieścia sekund.
Najlepsze sekundy mego życia.
Mam twój klopsik, ta?
Wow. Nawet nie spojrzałaś, skąd wiedziałaś, że klops w ciebie walnie?
E, sama nie wiem, jakoś nagle wyczułam mięsny kartacz.
Takie uczucie mrowienia?
Tak.
Wiesz, co to znaczy?
Phoebe to wiedźma! Ciekawe, czy się stopi.
O, stop! Wasza siostra nie jest żadną wiedźmą.
Zagłosujmy. Kto mówi, że Phoebe to wiedźma?
Kochani, u Phoebe rozwija się grzmotozmysł. Umiejętność wyczucia zagrożenia, zanim coś się stanie.
To pierwszy krok do zostania świetnym superherosem.
I już uczyniła świat lepszym dla klopsów.
Ej, skoro Max i Phoebe to bliźnięta, to znaczy, że Max też tak umie.
Ej!
Nie, brak grzmotozmysłu.
I co z tego? Mam rzeczy, których Phoebe wcale nie ma.
Czyli złe oceny i głupie miny?
Nie, synku, nie musisz się zaraz dołować czy robić takich min. W końcu też będziesz miał grzmotozmysł.
Tak, a teraz musisz po prostu pamiętać, że jestem lepsza od ciebie.
Oj, córciu, to nieprawda. Ja miałam grzmotozmysł dopiero po siedemnastce.
A ty ile miałeś lat?
A, nieistotne. Dziesięć.
Jest spoko, mamo, na serio, mam to w nosie.
Mm.
Może skoro się urodził dwadzieścia sekund po Phoebe, ma to teraz.
Nie ma grzmotozmysłu.
Nic ci nie jest? Cii, już jest dobrze.
Dzieci, wreszcie uwolniłam zabawkę z kartonowego więzienia.
Jej! Dzięki!
I dlatego nie macie zwierzątka.
To jest niezniszczalnobot. Jego należy próbować zniszczyć.
Tylko tyle potrafisz?
Jejku, może jego nie da się popsuć.
Max znowu popsuł lodówkę.
Tato, jesteś super silny. Spróbuj popsuć niezniszczalnobota. Reklama mówi, że to niemożliwe.
Oho, serio? Reklama nie spotkała grzmotomocnego. To jest mocniejsze niż myślałem.
Zacząłeś już działać? Daj mi znać, kiedy zaczniesz.
On mnie obraża? <laughs> Zaraz ci wytłukę tę gębulę na twardym stole. Słonko, Max popsuł stolik.
No i przestań, Hank!
Dziękuję za ten delikatny masaż.
Jak to możliwe? Jestem najsilniejszy na świecie.
Może ten robocik jest najsilniejszy na świecie?
Przestańcie, dzieci, przecież tata da sobie radę, jest trochę podrdzewiały.
Czy to znaczy zgrzybiały?
Emerytowany. Ale tutaj doskonały, efektywny trening z pewnością pomoże.
No, to mój grzmotomocny.
<laughs> To jeszcze nie koniec, niezniszczalnobocie.
Przechodzę w tryb uśpienia. Nie mam tu godnych rywali.
I co? Słyszałam wczoraj jakieś szlochy.
Przecież jaskinia jest dźwiękoszczelna.
Mówiłam o koleżankach Phoebe. Nocleg się udał?
Tak, bardzo. Dziękuję.
Bardzo miłe dziewczyny stoją mocno na ziemi.
Teraz tak.
Co?
Nic.
Patrzę na moją rodzinę. Tylko to się w życiu liczy. Nie przemoc, nie mocarność. Rodzina. To jest najważniejsze.
O.
Gdzie jest sól?
Połamał się!
<laughs> Wiedziałem, że się uda. Jestem najsilniejszym facetem na świecie! I tylko to się naprawdę liczy! <laughs> Uuu.
Bez nerwów, lipny koloso. To tylko póki nie znajdziemy tego prawdziwego. Albo na zawsze, jak nam się znudzi szukanie.
Co wy, dzieci, robicie w jaskini?
Yy, karmimy doktora Koloso.
A co ty robisz w jaskini?
Przyszłam poskładać pranie Maxa.
A gdzie kosz?
No tego... Ja go właśnie... Oj, jazda na górę! Cześć, Koloso. Pożyczę kilka odczynników Maxa, żeby poprawić kolor na włosach. Chciałam zrobić coś nowego i cóż... Ty jesteś brutalnie szczery. Co sądzisz o tym kolorze? Powiedz coś! Nie możesz nawet na mnie patrzeć, to koszmar! Bardzo ładnie, Noro. Naprawdę zrobiłaś niezły show.
No, nie wiedziałem, że znasz grecką poezję.
Jak mnie tu przyjmą, pokażę zarozumiałym dziewuchom prawdziwą zabawę.
O, dziecko, nie rób sobie nadziei. Wciąż mogą cię nie przyjąć, ale co najważniejsze, że się starałaś.
Noro Grzmotomocna? Witamy w Primridge.
Tak, tak! Dziecko idzie do fajnej szkoły! To znaczy, jak uroczo!
Szkolny krawiec, pan Józef, zaraz dopasuje ci ten mundurek. O, i muszę wziąć od pana czek, panie Grzmotomocny.
Proszę, to całe roczne czesne.
N- nie, <laughs> to jest tylko nasze wpisowe. A całe nasze czesne to... Cóż, trzeba dodać kilka zer.
Daj pani czek, Hank. Idzie dyrektorka.
Gotowi najdrożsi?
Pewnie.
Pewnie.
Mmm, jam, jakie pyszne lody!
Jakie dobre!
Co, co wy robicie?
Chcieliśmy jeszcze zostać i poświętować, jak grzmotomocni!
No bo przecież tak jedzą dziewczynki w Primridge.
Dziewczyny! Zróbcie fajną porcję w mojej gębuli!
Okej!
Okej! Leci czekoladowy sos!
Ja dam posypkę!
O!
Koniec! Wystarczy! Wy najwyraźniej nie nadajecie się do mojej szkoły. Proszę zabrać czek i stąd wyjść!
Merci beaucoup. De, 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 de. Po francusku dziękujemy za lody. Interesujący wystrój. Takie trochę wysypisko baseballu i wikingów, nie?
Daj spokój, Hank, jest miło. Odkąd mieszkamy w Skrytowicach, możemy wychodzić jak normalni ludzie.
Tak, wiem, wiem. Może nie zatęsknię za, no wiesz czym. Ratowaniem ludzi w potrzebie, peleryną łopocącą na wietrze. U, patrz, menu się lepi.
Kochanie,
Kochanie, zła wiadomość. Człowiek grzmot wynajęty na imprezę nie przyjedzie. Wóz mu się zepsuł.
Barb, słyszałaś? Facet grający grzmota nie przyjdzie na urodziny dziecka.
A. Uuu, nadziewane papryczki.
Oj, nie rozumiesz? Jestem facetem grzmotem. Uratuję urodziny tej uroczej dziewuszki.
Chłopczyka.
Wszystko jedno.
Hank, mieszkamy w Skrytowicach. Nie możesz łazić i ujawniać tajnej tożsamości.
Spokojnie. Powiem, że człowiek grzmot pokonał problemy z samochodem.
Hank, nie masz nawet kostiumu. No bo chyba akurat nie włożyłeś super kostiumu. Pod zwykłe ubranie.
Słyszałem, że ktoś ma urodziny! Yeah!
A jednak jest! Widzisz, a tak się przejmowałeś.
Kiedy tylko gazeta się pojawi...
Pojawiła się, tato.
Dzięki. Dobrze, tak. Kładę ją tutaj na niewielkim kawałku nowego lepu na muchy i zaraz złapiemy złodzieja w lepką pułapkę.
Serio? Lep na muchy? Tyle potrafisz, grzmotomocny?
Dziecko, najlepsi pomocnicy to niemowy. Okej. Może jednak trochę przesunę gazetę, żeby... O, ręka. E, e. I jeszcze łokieć. E, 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 nie, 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 nie. I twarz.
Smutne, co nie, Billy? Billy?
O, o mój brzuch! I ręka! I druga ręka!
Hank, czemu ten wielki klops jest w lodówce? Spadł na podłogę.
Zdrowieje. Lodówka to taki szpital dla klopsów.
Wyrzuć go.
Nie wyrzucę cię.
Chyba go nie ugryziesz, człowieku!
Nie! Paskudny klopsior! O.